Angry Shit Rage! Dzień dobry, cześć i czołem. Boom! Headshot Niną w pośladkach gównianą spiną. Witam was bardzo serdecznie w ostatnim i najbardziej kontrowersyjnym cyklu na moim kanale Angry Shit Rage w ramach Roy Playing Games, a dzisiejszy wybór, dzisiejszy masochistyczny czyn, masochistyczna przygoda padła na grę Nina. Agent, tunele, coś tam, Afganistan. Sorry, ale nie jestem w stanie wytrzymać tak długich nazw. Zazwyczaj nie zwiastują one niczego dobrego. Mało tego, ratowanie się babką jako głównym protagonistą, jako elementem zachęcającym do przygody również świadczy słabo, szczególnie gdy, mając niewielkie cycki, wkładamy ją na pierwszą stronę i na pewno gra się sprzyda. Kurwa, gdyby miała jeszcze większe cyce, to może by zniszczyła taką żałosną serię i kompletnie nieznaną. Myślę, że ta gra spokojnie ją zlistuje jak Tomb Raider czy Heavy Metal Fuck 2. To drugie dla kumatych retrowiarusów standardowa wstawka. Zaczynamy! Kombinezon, wiadome kalosze, ja to biorę na siebie. Boże, nawet moja żona wymiotuje. Może z innego powodu, ale nieważne, może widzi, w co gram. Okej, nowa gra. <laughs> Kurwa, boję. Czy na pewno chcesz rozpocząć grę od początku? Nie, absolutnie nie chcę rozpocząć gry od końca. Kurwa, memento!
W agencji był to dzień jak co dzień. Chłopcy ruszali właśnie na akcję, aby rozbić jakąś drobną, ale ważną komórkę terrorystycznej organizacji gdzieś w górach Afganistanu.
Chuj, że młoda laska, a głos podkładała, nie wiem, ciężka emerytura.
Nie brałam w niej udziału, więc niezbyt ciekawiło mnie, gdzie. Zresztą leciało ich tylu, że nie martwiłam się, czy dadzą sobie radę beze mnie.
Tyle plemników na twarz?
Oczywiście zadziałali sprawnie jak zawsze, z zaskoczenia z obowiązkową drobną rozwałką. Podręcznikowo.
Jaki kozak.
Tyle że opór jakiś taki był marny, jakby nikogo tam nie było.
Czerwony 2 czysto, czerwony 5 czysto. <laughs> Żółty 8 brudno.
Bo nikogo tam nie było.
Czerwony 1 do bazy, obiekt pusty.
Całe zamieszanie na nic.
Zabrali cały sprzęt, powtarzam.
Szefostwo nie było zadowolone.
Błagam, nie powtarzaj. Powtarzam.
I zdaje się, że skończyły im się koncepcje.
Szlag.
Sprawa likwidacji terrorystycznej komórki nie posunęła się zbytnio, mimo spalenia paru ton paliwa w helikopterach i poczynienia drobnych zniszczeń.
Te emocje. Już wiem, z jakiej gry zerżnęły takie shity jak Max Payne czy Original Worek pod kątem aranżacji
A pojmany wcześniej język wciąż milczał, mimo że nasi specjaliści od przesłuchań starali się jak mogli.
wstępniaka fabularnego w formie komiksu. Wstydźcie się! Na początku była Nina!
A znają słucha jak mało kto.
Trafiła nam się naprawdę twarda sztuka.
Dlaczego mam wrażenie, że cukier mi spada?
A w takich sytuacjach jak zwykle wzywa się Ninę, czyli mnie.
Dlaczego mam wrażenie, że coś mnie drapie w kręgosłupie? Dlaczego wrażenie, że jebie mnie w krzyżu, co bezpośrednio owocuje sraką? Ale nie, dajmy szansę! Rojo, i tak nie przejdziesz, bo gra cię wykiwa.
Ostatecznie mój dar nie może się marnować, szczególnie gdy sytuacja jest nadzwyczajna.
Co on jej robi? Umrze za sprawę.
Wszystkie inne środki zawiodły.
Jedziesz, jedziesz, sierżancie.
No cóż, nie przepadam za przejmowaniem świadomości takich zwyrodnialców jak ten.
Skończyłeś. Niewiasto, twój strój cię hańbi.
Nie znajduję przyjemności w obcowaniu z ciałem śmietnikiem takich chorych umysłów.
To nie miejsce dla ciebie. Módl się.
Nie lubię też uśmiercania przy okazji procesu ekstrakcji. Co innego zabić na polu walki, to część mojego rzemiosła. W tym przypadku nie miałam większych oporów.
Spociła się. Sugestywny, mangowy efekt potu, tudzież łezki.
Twardziel leżał martwy u mych stóp. Ja wiedziałam wszystko, co agencja chciała wiedzieć. Jestem skuteczna, nie ma co. Nic dziwnego, że się tu ze mną liczą.
Laska, wyrachowany cynik.
Musiałam więc dokończyć to, co właśnie rozpoczęłam.
Ale cosplaya wybrali chujowego na okładkę. Chyba prędzej pyknąłbym tą animkę. Tak, to dla fucking...
Nawet szef rzadko ze mną dyskutuje.
Ruchaj natychmiast!
Wiedział, że muszę zrobić to, co postanowił.
Blackbird 22, ruszaj, copy that, muszę powtórzyć, nie!
Sama.
Nina.
Nina do centrali. Jestem w północnej części osady.
Dobrze, docenię tą grę. Było Chiki Ching.
Teraz dość cicho i spokojnie.
To już wiem, skąd cała seria Call of Duty zerżnęła motyw. Z Chiki Ching.
Natkniesz się na patrole.
Na zasadzie wchodzę na misję niezaładowaną bronią, nie wprowadzonym pociskiem do przerębla.
Działać cicho i ostrożnie. Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie. Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje od jakiegoś oficera. Masz swoje metody.
I tłumik! Żeby nie było za dobrze! Efekt wylatujących łusek. Nie, no ta gra miażdży! A wy jesteście cwaniaczki. Daliście mi zajebistą grę, ja mam z niej robić Angry Shit Rage! Wybaczcie! Moje oczy zostały przykute przez fenomenalną animację. Słuchajcie, ludzie. Nie wiem, czy wiecie, co to jest tak zwana tesalacja. Tesalacja rozpropagowana, wprowadzona przez nową linię GeForce'ów. To jest to, że nie ma efektu przede wszystkim, mogę się mylić, ja myślę, że o to chodzi, kanciastości. Nie ma kanciastości. Wszystko jest taką ściemą, że jest obłe. To jest przykład tej technologii. A efekty graficzne płomieni wzięli ze Skyrima. Roy, ale pokaż grę, na razie skupiasz się na pierdołach. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Tak pod warunkiem, że z jego sraki nie robi, nie lepi się w takich gier. Ja rozumiem Neverhood, gdzie mogą coś ładnego ulepić tego, grafika jest ponadczasowa, ale to! Jeszcze laguje! Laguje! Na komputerze z NASA laguje gra! Nina!
A gdzie efekt dźwiękowy podnoszonego sprzętu? A zwykle sam muszę o wszystkim myśleć i dorabiać. Katakumby, katakumby. Nie, no w sumie te lagi można wybaczyć, w końcu Angry Shit Rage. Ta gra doczytuje w czasie rzeczywistym te skomplikowane interiory. To jest tak zwany wczyt w czasie rzeczywistym. Wczyt, kurwa, chyba wściekły odbyt. Spoko. Po prostu hektolitry po prostu wściekłych szerszeni tak cykają, cykają. Tak, że to jest noc. Bo inaczej nie dało się tego dźwiękowo zaaranżować. Gdzie ja się pytam jest wyk wilka? Ale dobrze, gra ewidentnie stawia na nieliniowość. Ewidentnie mogę iść w prawo albo w lewo. Nie wiem. Aaaa! Może tędy. Wykonam misję w inny sposób. Jakie mam inne bronie? Czy mam jakieś? A teraz przeładowujesz? A gdyby w jakiejś krytycznej sytuacji jakiegoś gościa, który wyskakuje zza winkla, chce nas uśmiercić, posłać do piachu, zakończyć naszą misję niepowodzeniem, to co by było? No poczekaj, kurwa, bo ma być lans. Rozumiem, że zostałem o tym poinformowany. Odpowiednia naklejka, nie wiem, na minimapie. Była w ogóle minimapa? Zostało pokazane, że porozmawiaj z tym, potem przychodź do ataku. A nie, że ja wskakuję, ten gość się mnie patrzy i zaczyna do mnie napierdalać. To co ja miałem?
Nina do centrali. Jestem w północnej części osady. Na razie dość cicho i spokojnie.
Uważaj, na skanach satelitarnych widać sporą aktywność w rejonie. Z pewnością natkniesz się na patrole. Pamiętaj, musisz działać cicho i ostrożnie. Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie. Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje od jakiegoś oficera. Masz swoje metody.
Albo mam wrażenie, że tego nie słuchałem, albo tego w ogóle nie było. Miałem to zrobić cicho, tak? Dobra. Czyli zrobiłem to cichutko. Czy mam się skradać? Jest skradanie? Nie, po co? Skradanie to wcale nie synonim bycia w ukryciu. Gościu mnie z...
Ja już nie wiem, który to ten dobry, który to ten zły. Czekam, a dostanę 1000 pocisków w twarz. A, to ten zły, dobra. Make the Trickler happy. Może jakaś znajdźka. O, jest tu coś.
Brak zasilania. Nie dostanę się na górę.
Nie wiem, ja może się mylę, może jestem zbyt wybredny, wymagający, że gra od początku powinna, nie wiem, intrygować, wprowadzać w fabułę, niczym mięso w mikrofalówkę, nie wiem, pierdolę, jak zwykle. Ale to nie powinno chyba być tak, że odpala się grę i już się nie chce grać, tak. New game, nie! Nie wiem, ja rozumiem zrobić na początku cały po prostu filar finansowy, wszystkie środki wpierdolić przynajmniej w pierwsze 15 minut gry, a potem dać znać graczowi, że nam się już nie chciało po prostu. I okej. Tak żeby, o, kupiłem zajebistą grę, ja pierdolę! Po 15 minutach, nie? Nie. Od początku. Multi kill. No to już teraz wiem, skąd dziadowska seria z naciskiem na beznadziejną jedynkę, sarkazm, ironia dla niekumatych, Soldier of Fortune zerżnęło efekty brutalności. Ale widzicie, co się dzieje? Ja tylko obracam, nie? A wszystko tak zmienia. Ghost Troop! A to tak, taki system, żeby nie obciążać procesora! Nie no. Może pójdę tędy. Tam jest mój kontakt. Pewnie tak. Nie, ty nie jesteś moim kontaktem.
Centrala? Niedobrze. Wejście jest silnie bronione. Będzie trudno.
Odradzamy próbę wejścia siłowego. To zbyt niebezpieczne.
No przecież jebał we mnie, no! Na pewno nie chciał się dogadać, na pewno nie chciał poprosić nas o możliwość wysłania ESA, cokolwiek, czy masz fajkę? Tylko jebał z Glocka, bang, bang, motherfucker, bang, bang! I co ja miałem zrobić? Nie, bo jesteś moją informacją. Gdy otworzę ogień w ramach samoobrony, to przegram misję. Ale nie, i tak powiecie, że robię coś źle, przecież to było jasne, że masz zrobić to, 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 a to.
Nie mam co stracić. Jestem w północnej części osady. Na razie dość cicho i spokojnie.
Oni są kurwa nieśmiertelni.
Na skanach satelitarnych widać sporą aktywność w rejonie. Z pewnością natkniesz się na patrole. Pamiętaj, musisz działać cicho i ostrożnie. Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie.
Jestem cicho i ostrożny, nie rzucam granatami, nie spuszczam nalotów, nie pierdzę szpikulcami ze zubożonym uranem końcówki.
Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje o tej teren. Masz swoje metody.
Masz swoje metody. Ja od tej gry mam już ciężkie wrzody!
Uważaj! Skanery wskazują na sporą aktywność za tymi murami. Lepiej tam nie wchodź. Musisz wyeliminować zagrożenie z zewnątrz.
Może ja mam się tak, kurwa, tajniacko przekradać, może o to chodzi. No chyba nie za bardzo. A chuj tam, na chuja mi przybliżenie.
Ładna okolica.
Nina, skoncentruj się! To nie jest wycieczka.
To jest piekło! Poległa podczas akcji. No fucking shit, fucking shit, fuck. Kontynuacja. Nie, no nie, nie.
Nina do centrali. Jestem w północnej części osady. Na razie dość cicho i spokojnie.
Uważaj! Na skanach satelitarnych widać sporą aktywność w rejonie. Z pewnością natkniesz się na patrole. Pamiętaj, musisz działać cicho i ostrożnie. Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie. Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje od jakiegoś oficera.
Jezu, ale mi cofnęło.
Masz swoje metody.
A z opóźnieniem efekty dźwiękowe. Moja wina, wybaczcie. Może... No nie mogę kucnąć. Nie no, bez jaj. Q, E, 3, 4, 5, nie? Tab? Co to było?
Centrala, pozycję drugiego wejścia do podziemi. Muszę dostać się do studni położonej na górze, za bunkrem.
Ta gra ma jakiś ukryty atak?
Znakomicie. Wiedzieliśmy, że twoje specyficzne zdolności będą niezbędne w tej misji. Uważaj, bo okolica wciąż jest bardzo niebezpieczna.
Specyficzne zdolności. Jak coś nie wiesz, z czym coś się żre, bądź coś, co oznacza, mówisz specyficzne, żeby tak uciec od dialogu i pozostawiać, nie pozostawiając po sobie fałszywe założenie znawstwa. Się już w odbycie kręci, kumajcie, co ta grafa robi. Kurwa, snajperzy. Pik, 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 pik. Dynamika filmowość, epickość, imersja rozpierdala mi odbyt i pochłania. Sprawia, że z satysfakcji dochodzę do środka, tak. Nie, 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 nie. Taki backtracking niecny. Żebym skumał tą apteczkę, którą pominąłem. Dobrze. Zaczyna być interesująco. Czy mam bieg? Nie, po co bieg? Po co kucać? Po co przybliżać? To tylko musiało, to tylko determinowałoby, to tylko dodatkowe środki musiałoby być więcej. Tu teraz, ta gra.
Krzychu, jak zwykle raczysz czymś czerwonym wybuchowym. A tak po krosie, na strefie, na strefie! Zajebista dynamika. Woohoo! Boże, cóż za jak się pięknie strzela, kochani! A wy się podniecacie Battlefieldem. Shame on you! Nina! Nie powiem, z kim rymuje mi się Nina, bo od razu byłoby 500 łapek w dół przy filmie.
Ten wóz może się przydać.
Serio? Ja mam tak pchać ten wóz, tak? Może przytrzymam. No co ja robię w grze akcji? Pcham wóz! Okej. Destination reached, bo dalej kurna nie mogę. I co mi to dało? No nie, nie, bez jaj. Rojo, I think you are doing it wrong. Rozbieg! A! Nie, nie. Ale ja doszedłem do wybuchu. Nie! Dosyć! Dosyć! Tak, to ten etap. Dosyć! Absolutnie nic w stanie nie jest mnie zainspirować do dalszej gry. Żadna ciekawostka, nieukryte magiczne kontenty na dalszym etapie gry. Rojo, poczekaj, tam się dzieje to, tamto w ogóle. Nie! Nie chcę! Nie chcę! Angry Shit Rage sięga zenitu! Sięga zenitu! Ta gra, reasumując, nie przeciągając tej furii w nieskończoność, jednym zdaniem, jednym zdaniem. Kontakt z tą grą to tak jakby nabić kartacz, kurwa, żyletami, wsadzić sobie w dupę i odpalić w kosmos. Koniec, kochani! To był Angry Shit Rage!
Angry Shit Rage!